Czy Kim Jong-un przyjedzie na Śląsk? Witamy w wydaniu specjalnym, w którym zapoznam Was z orzeczeniem sądu z dnia 27 marca 2024 roku w sprawie którą naszemu komitetowi wytoczył pan prezydent Mieczysław. Otóż pan Mieczysław zarzucił nam kłamstwo w kampanii wyborczej. Co ciekawe, kłamstwo w kampanii wyborczej, jeśli pada ze strony jednego komitetu, podlega pod specjalną procedurę sądową. Sądy tak zwane 24-godzinne. I tak też było w naszym przypadku. O godzinie 13:40 na skrzynkę mailową naszego stowarzyszenia przyszła wiadomość, że o 14.40 tego samego dnia w Sądzie Okręgowym w Rybniku będzie toczyło się postępowanie, którego jesteśmy stroną. Oczywiście będąc bardzo ekologicznymi ludźmi, postanowiliśmy dotrzeć do Rybnika w ciągu godziny, korzystając jedynie z transportu publicznego, co nam się nie udało. Nie, no żartuję, oczywiście. Każdy z nas pracuje, robimy różne inne rzeczy poza byciem w stowarzyszeniu i prowadzeniem kampanii. Dlatego maila odczytaliśmy dopiero około godziny 16, jak już było dawno po rozprawie. I jak to też w takich sądach specjalnych, 24-godzinnych, bywa, nasz brak wstawiennictwa nie wpłynął na rozpoznanie sprawy. To znaczy, czy my się pojawimy, czy nie, sprawa i tak się odbędzie. Kolejnego dnia musieliśmy udać się do sądu, dlatego że orzeczenie wraz z uzasadnieniem może odebrać jedynie pełnomocnik wyborczy. I co też w tym uzasadnieniu sądu czytamy? Pierwsza część składa się z tego, co nam zarzuca pan Mieczysław. Czego dokładnie dotyczy kłamstwu? Oceńcie sami, na ile kłamliwy materiał przedstawił 19 marca Łukasz Książcz. W kolejnym etapie sąd ustala stan faktyczny. I tutaj nie będę tego czytał w całości, jest tego trochę dużo. Skupię się na tych rzeczach, które uważam za istotne, o czym powiem pod koniec. Sąd jako stan faktyczny ustalił, że w dniu 19 marca 2024 roku odbyło się 62. posiedzenie Komisji Budżetu Rady Miejskiej Włodzisława Śląskiego, której przewodniczącym jest Łukasz Krząż, radny Włodzisława Śląskiego posiedzenie komisji budżetu prowadził Łukasz Chrząszcz. A więc mamy komisję budżetu, której przewodniczącym jest Łukasz i Łukasz prowadzi posiedzenie tej komisji. I na tej komisji zadaje pytania odnośnie finansowania tych obietnic, które pan Mieczysław tak ochoczo prezentuje mieszkańcom na wszystkich spotkaniach i wizualizacjach. I czego się dowiaduje odnośnie inwestycji dotyczącej centrum przesiadkowego, czyli budowy nowego dworca autobusowego. Pani naczelnik wyjaśniła w związku z powyższym cytuję, jakby mamy ten nasz projekt w ramach tej puli środków ujęty, natomiast on i tak musi przejść przez całą procedurę konkursową. Wskazała, że konkursy będą ogłaszane dopiero, kiedy program zostanie zatwierdzony. Z tej przyczyny nastąpiło przesunięcie naboru na kwiecień 2024 roku. Pomijam fakt, co to znaczy stwierdzenie, jakby mamy ten nasz projekt ujęty w środkach? Czy to jest jakiś projekt Schrödingera? Jednocześnie jest, jednocześnie go nie ma. No jest ujęty albo nie jest ujęty. Sformułowanie od naczelnika wydziału brzmiące, że projekt jakby jest ujęty, już samo w sobie jest kuriozalne. Badany stan, stan faktyczny sąd przytacza w całości wpis Łukasza. Zatem w orzeczeniu możemy przeczytać, że. Kim Jong-un może brać przykład z Włodzisławia. Na dzisiejszej Komisji Budżetu okazało się, że prezydent Włodzisławia nie tylko nie ma pieniędzy na nowy dworzec, urząd nawet nie przystąpił do konkursu o te pieniądze, bo sam konkurs nie został jeszcze ogłoszony XD. Tak, jeśli w poście było XD, w orzeczeniu to XD również musi się znaleźć. Nie przeszkodziło to panu Kiecy ma mieć ludzi wirtualną inwestycją. Z kolei Wydział Propagandy, zwany Wydziałem Dialogów, stwierdził, że nie ma, na, nie ma co czekać na jakiś konkurs. Na oficjalnej stronie Urzędu Miasta umieścił artykuł pod tytułem Wodzisław Śląski z Nowym Dworcem Autobusowym. Pod wpisem zamieścił mem, zdjęcie Kim Jong-una, który podczas swojego przemówienia pokazuje projekt Centrum Przesiadkowego w Łodziślawie Śląskim i mówi, tak ma wyglądać nasza propaganda. Ponadto pod wpisem został umieszczony link do odtworzenia zapisu, obrazu i dźwięku z 62. posiedzenia Komisji Budżetu Rady Miejskiej Wrocławia Śląskiego z 19 marca 2024 roku. I tu przechodzimy do według mnie najbardziej istotnej, ustanie faktycznym treści orze orzeczenia, czyli wnioski sądu. Na początku mamy przytoczony cały artykuł 111 Kodeksu Wyborczego, na czym polega rozpowszechnianie nieprawdziwych informacji, czego dotyczy i jakie są sankcje z tym związane? Dla mnie istotną sprawą w tym akapicie jest, są takie słowa sądu. Ponadto wpis internetowy z 19 marca, chociaż bezpośrednio nie został oznaczony symbolem graficznym i nazwą Komitetu Wyborczego, należało uznać za materiał wyborczy, czyli sąd stwierdził, że ten wpis Łukasza z prywatnego profilu jest materiałem wyborczym. Dlaczego to jest istotne, o tym powiem za chwilę. Na podstawie tych wcześniej informacji, ustalenia stanu faktycznego, przytoczenia przepisów prawa, sąd uznaje, że wniosek nie zasługiwał na uwzględnienie, albowiem zakwestionowany przez wnioskodawcę wpis nie zawierał nieprawdziwej informacji w rozumieniu przepisu artykułu 111. Paragraf pierwszy kodeksu wyborczego. W pierwszej kolejności należy wskazać, że wnioskodawca, czyli pan prezydent, wyraźnie nadinterpretuje treść wpisu. W kontekście całej treści wpisu internetowego można jedynie wywnioskować, iż zarzuca się prezydentowi wykorzystywanie przyszłej i niepewnej inwestycji, ponieważ nie ma na nią jeszcze środków i nie przystąpiono do konkursu. Na potrzeby swojej kampanii, bo tak trzeba rozumieć, mamienie ludzi wirtualną inwestycją. Przeprowadzone w sprawie dowody nie dały postaw do ustalenia, że wpis 19 marca zawiera nieprawdziwe informacje. W toku przesłuchania sam wnioskodawca przyznał, że miasto nie przystąpiło jeszcze do konkursu, ponieważ konkurs nie został jeszcze ogłos ogłoszony. Sam wnioskodawca, czyli pan prezydent, zeznając w swojej sprawie, Zeznał na naszą korzyść. Prawdą jest również, że na oficjalnej stronie Urzędu Miejskiego zamieszczono artykuł pod tytułem Władysław Śląski z Nowym Dworcem Autobusowym. Wnioskodawca temu faktowi nie zaprzeczył. Wpis o treści, że prezydent Władysławia nie ma pieniędzy na nowy dworzec jest wynikiem informacji złożonej przez naczelnika Wydziału Strategii i Funduszy Zewnętrznych na posiedzeniu Komisji Budżetu. Z jej wypowiedzi nie sposób wysnuć, że inwestycja Centrum Prześredkowego i Dworca Autobusowego jest inwestycją pewną, na którą, jak twierdzi wnioskodawca, środki były zagwarantowane i zabezpieczone. Pani Naczelnik udzieliła informacji, z której wynika jedynie, że inwestycja została wciągnięta na listę programu zintegrowanych inwestycji terytorialnych subregionu zachodniego i tylko w tym sensie mieści się ona w puli środków ujętych w ramach programu. Na dzień 19 marca program nie był jeszcze zatwierdzony przez ministerstwo. Nie ogłoszono konkursu, ponieważ może on zostać ogłoszony dopiero po takim zatwierdzeniu. Konkurs się otwierał w kwietniu 2024 roku, w związku z czym dopiero wtedy miasto będzie aplikować o środki z programu czy składać wniosek o dofinansowanie. Co jest ciekawe w, w tym pozwie, pan prezydent użył według mnie też skandalicznego stwierdzenia, że on może stwierdzić, że te środki miasto już posiada, dlatego że ten konkurs to jest czysta formalność. Miasto już ten konkurs wygrało. Czy wyobrażacie sobie sytuację, że mamy urzędników, który, którzy piszą wnioski, którzy składają dokumenty, którzy jeżdżą, podpisują, załatwiają, a środki z konkursów są już dawno rozdzielone i, i przyznane? Sąd też nie podziela tej opinii, że ten konkurs jest tylko formalnością. Twierdzenie wnioskodawcy, jakoby procedura konkursowa była tylko formalnością bez znaczenia, nie zasługuje na akceptację. Trudno przyjąć, że jakikolwiek etap procedury pozyskiwania przez gminę środków zewnętrznych można uznać za nic nieznaczący. Oczywistym jest, że dopiero po przejściu całej procedury z pozytywnym efektem można twierdzić, iż posiada się środki na daną inwestycję. I wszystko jasne. Najpierw konkurs, Najpierw wyniki, potem twierdzenie, że się środki posiada. Bo jak wiemy na przykładzie naszego urzędu, sprawa nie jest tak oczywista. 30 milionów na drogi też wydawało się formalnością. Zabrakło jednego podpisu. Nasi urzędnicy są do tego zdolni. Podsumowując, kwestia posiadania przez Wodzisław Śląski zabezpieczonych środków na nowy dworzec nie jest jednoznaczna i pozwala na przyjęcie stanowiska, że na dzień 19 marca takich środków nie było. Co najwyżej procedura przyznawania tych środków była w toku. W tym stanie żadna z informacji zawartych we wpisie na portalu społecznościowym nie jest nieprawdziwa. Sam wpis stanowił relację z przebiegu posiedzenia Komisji Budżetu i uzyskanych podczas posiedzenia informacji. Na podkreślenie zasługuje fakt, że na profilu jednocześnie opublikowano link odsyłający do zapisu obrazu i dźwięku z posiedzenia Komisji Budżetu, co każdemu pozwalało na zweryfikowanie prawdziwości treści zawartych we wpisie. Zobaczcie, nawet sąd docenia merytorykę działań Łukasza Krząszcza. Możemy śmieszkować, możemy pewne rzeczy wykrzywiać, pokazywać w sarkastyczny czy ironi ironiczny sposób, ale dajemy możliwość weryfikacji. Opieramy się na faktach. Trochę prześmielcza forma ma jedynie zwrócić uwagę potencjalnych odbiorców na sedno problemu. I jak widzicie, często takie są nasze metody działania. Śmieszkujemy tam, gdzie śmieszkować mo można, ale jesteśmy poważni i merytoryczni, dokładnie w tych miejscach, gdzie jest to potrzebne, co docenia nawet sąd. Wypowiedzi zawierające prawdziwe treści nie prowadzą do naruszenia dóbr osobistych. Natomiast stwierdzenie, jakoby pan Kieca ma mił ludzi wirtualną inwestycją, nie jest wulgarne i nie obraża kandydata na prezydenta miasta. Stanowi dozwoloną krytykę i ocenę w ramach prowadzonej kampanii wyborczej. Sposób działania dotychczasowego prezydenta miasta i kierowanego przez niego Urzędu Miejskiego może podlegać krytyce również w trakcie kampanii wyborczej. Zarzut przedwczesnego ogłaszania pewności danej inwestycji, co do której trwa jeszcze procedura i nie wiadomo z jakim skutkiem się zakończy, a także zaliczanie takiej inwestycji w czasie towarzyszącym kampanii wyborczej do sukcesów aktualnych władz miasta mieści się w ramach dozwolonej krytyki, wobec powyższego wniosek został oddalony. Czego się dowiadujemy? W tym poście nie ma kłamstwa. A więc, aby panu prezydentowi apelacja się udała, musiałby osobiście ściągnąć Kim una który zaprzeczyłby temu, że takie treści prezentował swoim podwładnym. Co jeszcze może podnieść Pan Prezydent w apelacji? Otóż jak widać w tym uzasadnieniu, nie ma nigdzie naszego stanowiska, nie ma nigdzie naszych zesnań i naszych tłumaczeń. Jedynie są tłumaczenia Pana Mieczysława. Więc opierając się w apelacji o brak naszych tłumaczeń, by podważać swoje własne. Czy zatem, czy zatem możemy oczekiwać apelacji? No biorąc pod uwagę, że Pan Prezydent nie zaprzeczy samemu sobie i będzie trudno oszczędnąć Kim Jong-una na Śląsk, prawdopodobnie apelacja nie dojdzie do, do skutku. Ale tym razem sprawdzamy skrzynkę wyborczą co 15 minut, więc na każdą apelację jesteśmy gotowi. I ten krótki tekst, który wcześniej uznałem za kluczowy, a który chciałbym teraz rozwinąć, czyli fakt, że sąd uznał za materiały wyborcze wpis Łukasza, przypominam, radny przewodniczący komisji robi wpis, który podsumowuje posiedzenie tej komisji. Zatem radny podsumowuje swoją pracę, działa w ramach swojej pracy. Sąd uznaje to, że ten wpis w czasie kampanii jest materiałem wyborczym. Dlaczego to jest tak ciekawe? Bo zgodnie z orzeczeniem sądu wychodzi na to, że nawet jeśli zamieszczamy na swoich prywatnych profilach rzeczy zawodowe, rzeczy prywatne, w czasie kampanii. Mogą one być potraktowane jako materiały wyborcze i naszą promocję. Jest to ciekawe o tyle, że dotyczy nie tylko Łukasza Książcza, ale również pana prezydenta Mieczysława. Mieliśmy podejrzenia, że pan Mieczysław nadużywa swojej władzy, wykorzystując majątek miejski, przestrzeń miejską miejskie organy, urzędników w czasie swojej kampanii. Natomiast wymagało to od nas kosztownej opinii prawnika, aby dowiedzieć się o stanie faktycznym. Gdyby pan Mieczysław nie złożył pozwu przeciwko nam, nigdy nie dowiedzielibyśmy się, że wszystkie materiały zamieszczone na jego fanpage'u od czasu, kiedy stał się kandydatem na prezydenta stanowią materiał wyborczy. Czy zatem Pan Prezydent może oczekiwać zemsty z naszej strony? Sprawa nie jest tak oczywista i prosta. Możliwe, że nie będziemy mieli na to czasu. Niestety nie jesteśmy jedynymi, których pozwał Pan Prezydent i nie jesteśmy jedynymi, do których kieruje on pisma procesowe. Czy zatem wśród tych wszystkich ludzi, których w ostatnim czasie pozwał Pan Prezydent i które to rozprawy przegrał, nie znajdzie się jedna osoba, która będzie miała w sobie na tyle gniewu i złości, że prześwietli profil pana prezydenta pod względem tego, czy materiały wyborcze przez niego tam publikowane zgodne są z kodeksem wyborczym. Co przyniesie przyszłość, zobaczymy. Podsumowując tą rozprawę. To jest tak, jak ktoś by wyszedł na ring, nie pojawił się przeciwnik i mimo wszystko. Ten ktoś postanowiłby się sam zlokautować. Jak nazwalibyśmy takiego człowieka? Próbuję znaleźć jakiś epitet, który mógłby go opisać, ale szczerze mówiąc, mam z tym ogromny problem. A czy Wam przychodzi coś do głowy? Może jakieś słowo? Jak nazwać taką osobę? Nie wiem, ale idę trochę nad tym pomyśleć. Dobranoc, trzymajcie się, cześć. Wiesz? Nie, nie, nie trzecią część. Montuję trzecią, montuję trzecią. No, słuchaj, no, tam są takie wizualizacje, że wiesz, to wymaga czasu, nie? Nie ma to tamto. Nie, no, na niedzielę powinno być. Na niedzielę. No wiesz, święta, zmartwychwstanie te sprawy. No. No dobra, dobra. A! W sensie w którym punkcie? Że co, że twierdzi, że... że mamy błędy w programie, tak?